trzydzieści trzy do dwudziestu czterech właśnie z drugim zespołem S M S-u i dzisiaj także Bielca brakuje, a dla Buskowianki w tamtym meczu najlepiej punktowali Michał Żarnowski, autor dziewięciu trafień, oraz Marcin Szóstak, który rzucił osiem goli.
No, gracze z Krakowa nie mieli tutaj pozycji rzutowych. Świetnie to wyglądało po stronie zawodników z Buska Zdroju.
Mamy dwóch zawodników w Buskowiance o nazwisku Bąk, Żarnowski, ale niecelnie. Jakub Bąk operuje na skrzydle, a Michał Bąk na rozegraniu. Konrad Łuczyński, piłka w sieci, z którą w dwa tysiące dwunastym roku sięgnął po brązowy medal Mistrzostw Polski, ale grał też na niższych szczeblach, ma w C V Anilanę Łódź, czy też Czuwaj Przemyśl i bramka dla Buskowianki. Sikora, Ziaja operujący w środku, Jewiarz, Najuch, wzmacnia akcję Sikora, pokonany Paweł Duda, piłka zatrzepotała w sieci, czy Michał Żarnowski albo Jakub Bąk, a w tym meczu już dwa razy do siódemki podszedł Michał Bąk.
No i teraz Ziaja tutaj
Szóstak, Żarnowski konstruują cierpliwie, z pietyzmem, z dbałością o niuanse i teraz ze skrzydła kończy akcję.
zdecydowanie spada i potem jest dużo trudniej pokonać bramkarza, który tak świetnie broni.
Nastąpiło przekomponowanie w Akademii Górniczo-Hutniczej. Jeden z wprowadzonych zawodników swego czasu bronił w najwyższej lidze, to było na początku dwudziestego pierwszego wieku w zespole Skońskich. Michał Bąk i przelobowany Piotr Sądowicz.
No, nie klei się ta e, gra w ataku zawodnikom z Buska. Tutaj sędziowie jeszcze nie decydują się sygnalizować gry e, pasywnej, no ale e, tutaj bez sytuacji rzutowych tutaj ta gra wygląda, ale teraz dobrze podanie do koła e, i kołowy bezwzględnie pokonuje Sądowicza.
Nie odpuszczają, nie zostawiają rywalom zbyt wiele wolnego miejsca.
Teraz gra pasywna sygnalizowana. Ziaja, ależ kapitalnie to zrobił Ziaja. E, fantastycznie obsłużył Bujaka i
Rozjemcami zawodów są Krzysztof Pytlik i Aleksandra Pytlik. W poprzedniej akcji to było takie salomonowe rozwiązanie, salomonowy werdykt. Obyło się bez kar, a Michał Żarnowski robi swoje nad przeciwnikami, bo zaledwie dwubramkowy. W piłce ręcznej to żadna różnica. piętnaście do trzynastu prowadzi Akademia Górniczo-Hutnicza z Buskowianką. Zaczynamy drugą połowę.
fantastyczne widowisko.
Wyrazista jest w obronie Buskowianka. Defensywa jest scementowana, zwarta, grają kompaktowo. Teraz Jacek Sikora znakomicie w ataku.
Rzutowej. Sędziowie jeszcze nie sygnalizują gry pasywnej. Gra w przewadze już się skończyła. Busko w pełnym składzie.
Michał Bąk, sekwencja zwodów i piłka zatrzepotała w sieci. Była niewiele gorsza od Akademii Górniczo-Hutniczej, bo zdobyła dwadzieścia siedem punktów, wygrała dziewięć meczów, a przegrała pięć i potem grała o dziewiąte miejsce z Grunwaldem Ruda Śląska, była górą.
Piłka będzie leciała po dalszym słupku, natomiast tutaj świetnie przy krótszym słupku znalazł Żarnowski miejsce. I teraz Najuch próbował podanie do koła. Jakimś cudem Bujak chwycił tę piłkę.
Sześć trafień, to jest skrzydłowy, jeszcze nastoletni.
Krawczyk się uaktywnił, Szóstak do Żarnowskiego, Mizdra uruchomiony na skrzydle.
Wraca do gry i może zdobyć kontaktową dwudziestą bramkę w tym spotkaniu.
Paweł Smagur broni jak natchniony, ileż to już takich spektakularnych obron zaliczył w tym spotkaniu. Ziaja, Karwowski zszedł do środka, teraz Łuczyński oddał piłkę Ziai, Sikora wygoniony, Sikora, zagranie do Łuczyńskiego, Łuczyński szczęśliwie między nogami.
I, i możliwość do tego, żeby zdobyć kontaktową bramkę. I czy do trzech razy sztuka, czy tym razem uda się Buskowiance zdobyć tą upragnioną dwudziestą pierwszą bramkę?
Buskowianie usypiali Akademię Górniczo-Hutniczą.
Tak, faulowany Ziaja, no i to coraz, coraz bliżej gry pasywnej A G H.
Co zaoferują krakowianie?
Sędziowie już
Ziaja do Wójcika, wysoko podchodzą Buskowianie, piłka od słupka i Smagur nie może tego przeżyć. Czy będzie riposta Buskowianki? Krawczyk, Żarnowski, Szóstak, Krawczyk przebiegł z piłką dobry kilka metrów. Żarnowski obok Piotra Ząbkowicza.
w defensywie.
Bezapelacyjnie dla Akademii Górniczo-Hutniczej to jedno z najtrudniejszych spotkań w tym sezonie. Najuch, Gasin na wysokich obrotach krakowianie, Mateusz Bujak dopełnił formalności.
Siedmiu w ataku zszedł bramkarz, Duda opuścił parkiet, no i tutaj nietypowe teraz zagranie, grają siedmiu na pięciu w ataku i Szóstak teraz kapitalnie.
Stał przy ogromnego wysiłku, bo też były mecze, kiedy krakowianie wygrywali różnicą trzech goli, ale zwykle byli delikatnie z przodu, a z Górnikiem Zabrze tak łatwo nie było. Mikołaj Wójcik.
Natomiast no, zrobił to najgorzej jak mógł, niecelne podanie. A G H atakuje, ale Buskowianie każdy swego wychodzą, ale to i tak już nic nie da w tym spotkaniu. Jeszcze faulowany Gasin, teraz dwie minuty, rzut karny.
Natomiast w trzeciej lidze uczynił to pięćdziesiąt dwa razy. Krzysztof Miodoński zdobywa gola w ważnym momencie. Zadaniowe wejście Miodońskiego, jego pierwsze w tym spotkaniu, ale pieczętuje zwycięstwo Akademii Górniczo-Hutniczej. Gospodarze wygrywa dwadzieścia sześć do dwudziestu trzech.
I tak, i widzimy, drodzy Państwo, jak teraz cieszą się krakowianie. Oni, gdyby nie to pierwsze spotkanie w sezonie, no to przeszliby cały sezon jak burza, bez żadnej porażki, a i tak no mieli, popisali się kapitalną pasą i kończą ten wspaniały dla siebie sezon awansem do, na wyższy poziom rozgrywkowy.
Kroczyli od zwycięstwa do zwycięstwa, zasłużyli na ten awans, dopięli swego. Zajmują pierwsze miejsce w rozgrywkach drugiej ligi Grupy Śląskiej. Dziękujemy za wszystkie pozytywne i negatywne komentarze, zwłaszcza za te negatywne, bo są niezbędne do tego, żeby się rozwijać. Mamy nadzieję, że Państwa jakoś szczególnie w tym sezonie nie zanudziliśmy.